Na projekt rewitalizacji parku składa się wiele prac, które są obecnie już w zasadzie finalizowane. Natomiast chyba taką największą pracą, która została podjęta w ramach tej inwestycji, był remont przydworskiego dawnego stawu. Przy tym stawie zostały wybudowane kładki widokowe. Oprócz tego w całym parku zostały wybudowane nowe alejki, wzdłuż nich będzie oświetlenie. Dodam jeszcze, że cały park, cały ten teren będzie monitorowany i to nie tylko ze względu na bezpieczeństwo tego obiektu, ale również myślę, że też na bezpieczeństwo osób, które będą tutaj przebywać. Oprócz tych prac, no chyba taką najbardziej widowiskową i monumentalną budowlą, którą tutaj widzimy, będzie scena, która powstanie i która będzie umożliwiać organizację imprez, festynów, które będzie organizować Ośrodek Kultury w Zabłudowie. Realizujemy tę inwestycję, bo uważamy, że zabudowianom należy się takie miejsce, gdzie będą mogli szukać wytchnienia, miłego spędzenia czasu. Całkowity koszt inwestycji to ponad 4 700 000, z czego 80% dofinansowania będzie pochodzić z funduszy unijnych. Są to rzeczywiście duże kwoty, a udało się to zrobić dzięki programowi rewitalizacji, który jako gmina opracowaliśmy już kilka lat temu. Był to warunek niezbędny do sfinalizowania tej inwestycji.